Hej, jest piątek, piątego stycznia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć. I dzisiaj przedweekendowo standardowa afera, plus dodatkowo jeden quiz ze Sporcle, coś znowu taki wymyślny troszeczkę quiz, zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że jutro uda się znaleźć czas na Cine to Nerdle Battle, bo już się trochę stęskniłem za tym, ale zaczynamy od Moviedle, czyli piksel i plakaty. Nie wiem, dlaczego tutaj kojarzy mi się, że na tym ekranie jest jakieś zwierzę albo coś, co wyciąga do nas rękę z, z czymś, trzymając w, tej, w tym ręku, ale na ten moment chciałbym powiedzieć, że to jest jakieś Ice Age. I piszemy, zobaczymy, wybierzemy Continental Drift. Ok, to nie to. Ale widzę, że jest to Ice Age, tylko nie wiem które, bo widzę całą, e, całą ekipę. Nie? I będzie, o kurde, będzie tak, tak samo jak z tym Harrym Potterem. Nie? Nie? <laughs> Zostało już mi chyba tylko Dawn of the Dinosaurs. Fuh. Dobra, przynajmniej um, udało się, e, udało się to zgadnąć. Sorry za chwilę pauzy. Przechodzimy do następnego quizu, do Framed. I um, mamy panoramę miasta, ale e, i też taki jakiś szary, e, szarobury filtr. Hmm. Tak trochę na razie nic nie przychodzi do, na myśl, więc piszemy sobie In Bruges. Czemu nie? Ja właśnie chciałem powiedzieć, że to wyglądało trochę jak Budapeszt, ale nie chciałem się ośmieszyć, ale teraz jak widzę język, to może jestem bliżej. Chociaż może to nie jest <laughs> w stu procentach węgierski. Um, to może być ciężki temat. Hmm. To też nie jest Tinker Tailor Soldier Spy. A, jednak jest, okej. Kurczę, nie spodziewałem się, że... Bo po prostu chciałem jakiś taki szpiegowski klimat wybrać, ale nie spodziewałem się, że to właśnie będzie ten film. No dobra, okej, mamy Tinker Tailor Soldier Spy. I przejdźmy sobie do Box Office Game. Mamy dwa tysiące szesnasty rok, szesnastego września, pięć filmów, które zarabiały wtedy najwięcej pieniędzy. Mamy informację, ile zarobiły do tej pory, ile w tym tygodniu, z jakiego są studia i dwieście punktów do wydania na podpowiedzi. Pierwszy film już siedemdziesiąt milionów w drugi tydzień. Pierwszy aktor to Tom Hanks. Może Saving mister Banks? Spróbujemy? Nie. Dobra, zobaczmy sobie drugiego aktora. Aaron Eckhart. Ok, to będzie film Scully? Sully. Scully <laughs> to ktoś inny. Sully. Tom Hanks lądujący samolot na Zatoce Hudson. Lionsgate otwiera z dziesięcioma milionami. Jest to Adam Wingard. Podejrzewam, że jest to Blair Witch Project.
Okej, okay, ale to nadal... Może Blair Witch to się nazywa? Tak jest. Blair Witch to już nie, już nie Project, ale film Adama Wingarda, który jest odpowiedzialny też za na przykład You're Next. Z mniej, z mniej znaną obsadą, dosyć o, o wiele brutalniejszy niż pierwsza część i ma jedną taką kosmicznie trudną do oglądania scenę. Kto nie widział, nie wiem, czy polecam, ale, ale na pewno kilka mocnych momentów się zdarza. Universal osiem milionów, jakieś takie małe otwarcia. Renée Zellweger i Colin Firth. Podejrzewam, że to jest dziecko Bridget Jones. Widzę, że otwarcie bardzo grube, ale dwieście dwanaście milionów zarobiło na trzydziestopęciomilionowym budżecie. Trzecia część dzienników Bridget Jones. Przechodzimy do Open Road, osiem milionów. Film Olivera Stone'a. Savages może? Nie pamiętam tego późniejszego Olivera Stone'a już prawie w ogóle. Joseph Gordon-Levitt i Shailene Woodley. Ojej. Jedynym bezpiecznym miejscem, no bo raczej jedyną drogą do bezpieczeństwa jest bycie w biegu. Shailene Woodley. Zobaczmy, jaki jest opis fabuły. A, to jest Snowden. Dobra, okej, okej, zapomniałem, że faktycznie, ale nie byłem pewien, że Joseph Gordon, że Oliver Stone reżyserował ten film. Kilka podobnych filmów wyszło wtedy w podobnym czasie, Citizen cztery czy coś w tym stylu też. I Sony sto siedemdziesiąt pięć milionów. Jane Levy, Dylan Minnette. W ciemności ślepiec jest królem. Czy to jest horror, o którym myślę, czyli Don't Breathe? Czy tam grała Jane Levy? Tak jest, to jest i, i trzeci, i Stephen Lang w reżyserii Fede Alvareza, który jest odpowiedzialny za następną część Obcego pod tytułem Romulus. No, interesujący zestaw sali. Jest to film na pewno interesujący do obejrzenia, ale do niczego więcej tutaj nie mam jakiejś wielkiej polecajki, więc przechodzimy do Cine to Nerdle. szesnaście podpowiedzi na szesnastu krateczkach. Krateczki możemy przestawiać, żeby układać rzędy lub kolumny. W zależności od tego, jak ułożymy poprawnie rządek lub kolumnę, to wyświetli nam się tytuł filmu, jeśli cztery podpowiedzi będą się zgadzały właśnie w odpowiednim kierunku. Mamy pięć filmów do zgadnięcia, cztery będą w jedną stronę i jeden w pozostałą stronę, więc przekładamy, a tych przełożeń mamy tylko piętnaście. Już widzę, że może być trochę ciężko, ale pierwsze, co możemy zgadnąć, to jest tak: Tomorrow Never Dies, bo jakby mi się przełączyło. Tomorrow Never Dies. I jak mamy trzy podpowiedzi, to nam podpowiada, że jesteśmy na dobrym tropie. Pierce Brosnan. Jest Bond z dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Kramer versus Kramer na pewno będzie, więc dajemy tutaj Meryl Streep i dajemy Child Custody. Mamy Kramer versus Kramer i brakuje nam tutaj dwóch filmów, więc zobaczymy Golden, Take Me Home, Country Roads i Colin Firth to będzie druga część Kingsman. A tutaj będzie Good Will Hunting, Matematyk, Polowanie i Stellan Skarsgård. I teraz zostało nam ułożyć czwarty, y, piąty film. Zastanawiam się, czy Child Custody coś... Colin Firth kontra Pierce Brosnan. Nie. Gotta See About the Girl. Znowu cały czas mi się wydaje, że trochę teraz przestawiam, żeby, żeby zebrać jakieś, jakąś taką jakieś takie natchnienie. Meryl Streep i Stellan Skarsgård, czy oni wystąpili kiedyś w filmie? I Colin Firth. O, okej, mamy coś. Mamma Mia. Pierce Brosnan jeszcze. Dobra, udało się. Drugi quiz, te same zasady, tylko teraz mamy tytuły filmów jako podpowiedzi. Zgadujemy, co łączy te filmy, jaki jest temat. Tetsuo the Re- Reanimator. Szukam o wampirach. Let the Right, Let the Right One In i Only Lovers Left Alive, From Dusk Till Dawn, wszystko filmy o wampirach i brakuje nam tylko Ginger Snaps. O nie, Ginger Snaps nie jest w wampirach? Dracula jest o wampirach. Okej. Robocop i Ex Machina i Frankenstein. I The Howling sobie damy. I mamy, mamy tak, bohaterem będzie wilk. Myślałem, że Ginger, Ginger Snaps też, yy, też jest w wampirach. Tu zamienimy sobie i co dostaniemy? Potwory stworzone przez człowieka. Robocop, Ex Machina, Frankenstein i Tetsuo, The Iron Man. A tu mamy The Undead, The Mummy, Reanimator, Army of Darkness i Resident Evil. Teraz zobaczmy, czy jesteśmy w stanie wykombinować, jaki jest film numer pięć. Liam Neeson, Garland.
Może klasyczne potwory. Tak, Frankenstein i Dracula. Tak, The Monster Squad. No okej, ja bym powiedział, że bardziej klasyczne trochę potwory, no ale niech, niech będzie. I ostatni quiz, czyli zgadywanka ze Sporcle. Musimy zgadnąć, kim jest osoba, do, do której odnosi się tytuł e, słowem you albo your. I mamy osiemnaście tytułów do zgadnięcia, siedem minut. You should have left. Nie wiem. Open Your Eyes. O kurde, będzie, będzie trudne. Tu będzie postać e, z hiszpańskim chyba imieniem, bo to jest Open Your Eyes jest e, jakby podstawą do, mm, do Vanilla Sky. Mm, kurde, ależ tutaj na razie moim Cezar będzie może? How to Train Your Dragon. I Dragon to jest Hiccup. For Your Consideration to będzie Akademia e, Academy of Motion Picture Arts and Sciences, czyli ci, którzy przyznają Oscary. You've Got Mail. Tu będzie bohaterka jakaś, bo to ona otrzymuje maile od Toma Hanksa, ale problem jest taki, że nie widziałem tego filmu. Coś mi się tutaj Helen North. Catch Me If You Can, Frank Abagnale i ten, który go łapie. You Are Not You. Nie wiem, Down to You. Irreplaceable You. I Know What You Did Last Summer. Może Molly Peterson? Nie horrorowe nazwisko. Ten Things I Hate About You. Postać grana przez... Huh, ciężki temat. Postać grana przez Heatha Ledgera. Joey Boca? Nie. I Saw What You Did. While You Were Sleeping. You, Me and Dupree. For Your Eyes Only będzie James Bond. I Love You to Death. Raise Your Voice. Wow. Dobra, będzie trochę, trochę zgadywane. <laughs> Zobaczymy przy While You Were Sleeping, bo jest dużo, dużo takich komedii romantycznych, w których niestety nie pamiętam, jak się ludzie nazywali i nie poznaję też tych postaci. To zróbmy to, co mi się wydawało, czyli Open Your Eyes i Cezar. Helen North. To będzie Al Connelly? Nie? Aha, nie mogę zgadnąć już. Kate Parker. <laughs> Saw What You Did. A, jest, udało się trafić w Petera Callahana. You, Me and Dupree. I Love You to Death. Steve Marak. Raise Your Voice. Ktoś, kto śpiewał może?
To jest e, <laughs> quiz, do którego czuję się najmniej przygotowany. Should have left. Nie, You Are Not You. Theo Conroy, Down to You, Abby, Irreplaceable. <laughs> Wow. Okej, okay, tutaj jest niezła. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Catch Me If You Can. Okej, Carl Hanratty, czemu nie? Szukam te filmy, których znam, bo tutaj te tytuły nie są mi specjalnie znane. Julie James jest w I Know What You Did Last Summer, Kate Parker jest You've Got Mail, Kathleen Kelly, Molly Peterson, Patrick Verona. Okej, okay, odniesienie do Szekspira przecież. I Saw What You Did, Raise Your Voice, Telly Fletcher i You Should Have Left jest Theo Conroy. Ok, chwila pauzy, bo włączę sobie jeszcze jeden quiz, bo nie podoba mi się skończenie na, <laughs> na tak niskiej nocie. Ok, żeby nie było, że z, <laughs> jakoś mocno uprościłem, teraz muszę nazwać trzech aktorów, którzy grali w filmach, które są o, e, o podróży w czasie. Zobaczmy. Domhnall Gleeson, Rachel McAdams i Bill Nighy są w filmie In Time. Teraz muszę go tylko... About Time, sorry. O dobra, będzie przynajmniej widać trochę tych aktorów. Bruce Campbell, Embeth Davidtz i Ian Abercrombie są w Army of Darkness, podejrzewam. Jeśli dojrzę gdzieś tytuł. Charlton Heston, Roddy McDowall i Kim Hunter są w Planet of the Apes. To tutaj jest. Ok. Owen Wilson, Rachel McAdams i Marion Cotillard będą w um, Midnight in Paris. Rachel McAdams, tutaj mamy tutaj <laughs> coś się powtarza, Eric Bana i Ron Livingston są w e, Time Traveler's Wife, Malcolm McDowell, David Warner i Mary Steenburgen. Nie, nie pamiętam, w czym są, więc zostawię ich za chwilę, ale wrócimy do tego. Podejrzewam, że to mogą być Time Bandits, ewentualnie Time After Time, ale zobaczymy. Michael J. Fox, Christopher Lloyd i Lea Thompson oczywiście są w e, Powrocie do przyszłości. Daniel Radcliffe, Rupert Grint i Emma Watson co będą w Prisoner of Azkaban pewnie. Denzel Washington, Paula Patton i Val Kilmer są w Déjà Vu. Jake Gyllenhaal, Michelle Monaghan i Vera Farmiga są w Donnie Darko. O, Source Code. No, przecież gdzie tam była Michelle Monaghan? Rod Taylor, Alan Young i Yvette Mimieux nie znam. Alex Winter, Keanu Reeves są w Billu i Tedzie. Craig Warnock, David Rappaport i Kenny Baker nie wiem. John Cusack, Rob Corddry, Craig Robinson są Hot Tub Time Machine. To jest tu? Nie. Tu. Arnold, Michael Biehn i Linda Hamilton są w Terminatorze.
Robert Downey, Chris Evans i Scarlett są w Avengersach. Harrison Ford, Phoebe Waller-Bridge i Mads Mikkelsen są w nowym Indianie Jonesie. Bruce Willis, Brad Pitt i Madeleine Stowe są w dwunastu Małpach. Shatner, Nimoy i Catherine Hicks są w Star Treku. Van Damme, Mia Sara i Bruce McGill są tu, tu, mm, Time Cop? Okay. Paul Walker, Frances O'Connor i Gerard Butler. Butler. Paul Walker. Okej, nie pozostało mi nic innego, jak kliknę sobie w timeline. Bill Murray, Andie MacDowell i Chris Elliott są w Dniu Świstaka, Tom Cruise, Emily Blunt i Bill Paxton w Live, Die, Repeat, Edge of Tomorrow, Hugh Jackman, McAvoy i Fassbender w X-Menach, dwanaście małp z tymi panami. Nie, źle powiedziałem, chodzi mi o Loopera, dwanaście małp już zostało wybrane. Will Smith, Tommy Lee Jones, Men in Black. <laughs> Efekt motyla. John David Washington, Robert Pattinson i Elizabeth Debicki, Tenet, Matthew McConaughey, Anne Hathaway, Jessica Chastain są w Interstellar. To jest ekipa z Donnie Darko. I teraz muszę trochę postrzelać. Time Bandits, nie. Time Bandits, nie. <laughs> Time Bandits. Dobra, to, to zostały nam dwadzieścia siedem na trzydzieści. Ok, czuję się trochę lepiej. Na to, na tym mogę zakończyć ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam już na jutro na kolejny.